Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LukaszeK. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się obsiewaniem i opryskiwaniem. Będzie to krótszy odcinek, ponieważ na razie będą krótsze odcinki, a żeby później były dłuższe. Bo nie chcę was zanudzać tym, czym aktualnie się zajmuję, czyli siew, oprysk. Jak widzicie, pomalowałem tutaj trochę i wiem, że tutaj jeszcze się odznaczę, nie pomalowałem tego do końca. Muszę tym się zająć lepiej. W swoim czasie miałem to zrobić wcześniej. Wiem, niestety zapomniałem. A teraz zajmę się uzupełnieniem mojego siewnika. I myślę, że zasieję to pole. No, oprócz zasiania pola postanowię jeszcze opryskać się. To będzie chyba na tyle z dzisiejszego odcinka. Po co was przynudzać? Sieje się, sieje się. Moim gadaniem. Tak jak mówię, na razie potrzebuję zarobku dla koni, żeby konie miały co jeść. Muszę zasiać owiec, wiem, że sieje rzepak, ale na razie potrzebuję zarobku. Tak jak mówię. Jak zarobię, to wtedy myślę, że zastanowię się nad jakąś większą inwestycją i zacięciem siania rzepaku. Może jeszcze takie 2-3 zbiory tego i tamtego pola. I dopiero wtedy zacznę się w to bawić. Chwila. Okej. Także no, zobaczymy, jak to wyjdzie w przyszłości. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że dobrze. I że jakoś to fajnie z tymi koniami wyjdzie. No. Kurczę, nowe zwierzęta trzeba przetestować. Właśnie tak się zastanawiam, owce czy konie, ale jednak postawiłem na konie. Jednak konie to konie, nie ma co mówić. Na koniu można pojeździć i się pobawić z nimi, to będzie jednak jakaś bardziej atrakcja niż owce, z których będę zbierać tylko wełnę. Prawdopodobnie kiedyś będę brać owce, świnie, krowy, poświęcę te pole. Po prostu i tu postawię wszystkie te zwierzęta, zrobię jakąś drogę, żeby to ładnie wyglądało i tak dalej. No, albo jakieś inne pole poświęcę. Tutaj może trawę zasieję. Kurde, zostawię taki malutki, taki drobny, ale po prostu będzie mnie denerwować, jak go nie zasieję. Albo nie. Tutaj jeszcze jeden poprzeczniaczek wolny. Czemu by nie? Bardzo przepraszam was za rozstrzelaną jakby długość odcinków i godziny, o których je wrzucam. Muszę się wreszcie wziąć i zacząć je wrzucać o normalnej porze.
Taka moja natura. Robię wszystko na ostatnią porę. Mam nadzieję, że w końcu kiedyś to mi to przemówi. Nieważne. Także no. Trzeba się wziąć do siebie i w farmingu, żeby coś z tego było. Dobra, tutaj... O nie, co to się z tym terenem stało? Oj, będzie trzeba go troszkę wyrównać. Zdecydowanie będzie trzeba go wyrównać, bo troszkę podskoczył. Zajmę się tym później. Nie będę się na razie z tym bawił. Nie zauważyłem tego wcześniej. I mogłem się domyślić, że skoro tak... Oj, ale wysoko podskoczył ten teren, że tutaj tak trawy wyrosły tak niegęsto, coś musiało się stać. Zajmę się tym. Zajmę się tym, bo będzie to sprawiać mi może nie tyle co trudność, ale będzie mnie denerwować. Zajmę się tym, zaoram to, żeby było już na gotowe. Nie bawić się z tym. Minął, jak widzicie, mamy w pełni 63 tysiące, nic się nie zmieniło praktycznie od ostatniego odcinka. Nic nie zrobiłem tutaj na farmie. Od ostatniej waszej wizyty tutaj, ale w kolejnym odcinku myślę, że już zmiany mogą być bardziej widoczne. Trochę na koniach pojeżdżę, żeby tam chociaż połowa z nich miała jakąś wartość do sprzedania, zarobku. Zasieję może owies, żeby mieć już to, żebyście widzieli, że już o, jest wszystko zrobione, jest owies, mają co jeść, mają co pić. Będzie dobrze. Więc no, tak to tutaj na farmie życie się moje prowadzi. Na razie prowadzi się jakoś dobrze, ale zmieni się to, tak jak mówię. Dojdą świnie, dojdą krowy, dojdą owce, to kurde, kury, pies, to nie będzie się nawet czasu w głowie podrapać. Ale na razie to jest zawsze tak w farmingu nudno, nudno, a potem kurde, można normalnie odcinki godzinne robić. Przecież tak filmy prawie godzinne są, no praktycznie nic nie robię na nich. Więc no, zdarza się. Ale będę musiał jakoś tak 20 minut chyba odcinek to będzie taki max, już tak może tak średnia będzie od 15 do 20 minut. Myślę, że to tak jest najlepsza długość, bo już nie wiem, 10-minutowe za krótkie, 30 za długie, 40 to w ogóle. Więc no, będę starał się jakoś unormować to. W godzinę filmów też jakoś wymyślę jedną. Będę wrzucał. O, to w ogóle podkowa. Mi się tak otworzyła tutaj. Mówiąc o koniach. Więc no, mam nadzieję, że wyjdzie, że się uda. Że się nie powtórzę po raz kolejny tego samego cytatu mojego zdania, cokolwiek. Dobra.
Nawiezione i zasiane. Teraz pora na... O, sprawdziłem, czy to pole wymaga wapna czy coś. Szczęście. Dobra. Parkuję tutaj. Jeszcze wcześniej zastanawiałem się nad kupnem, a jak możecie też pewnie zauważyć, tutaj troszkę się zmieniło. Znaczy to nie jest jeszcze koniec, ale będzie trzeba to pomalować na jakiś jeden kolor. Chciałem, żeby to tak wyglądało, wiecie, że praca wre, niby wre. Ale tak inaczej, tak woga, albo coś innego. Jakoś było. O, tutaj, nie tutaj. Jest mój opryskiwacz z środkiem chwastobójczym. Teraz muszę szybciej jechać i szybciej rozkładać, bo będę zahaczył. No nie no, ale tutaj to podwyższenie, to co ja to odwaliłem? Kurde. Też da się to jakoś w miarę normalnie naprawić. Jeszcze wycofać trochę. O panie, jakie to jest podwyższenie. Jezu, naprawdę nie widziałem tego wcześniej. Dobra, zajmę się tym. I tam doram to. Bo się kurde wzięło i zabrało mi kawałek pola. Wiecie, niby kawałek, ale to zawsze kawałek. Więc każdy kawałeczek ziemi się liczy. Każde jedno ziarenko plonu. Gdzie? Każda rzecz ma znaczenie. Może niby zrobi o jedno ziarenko mniej. Niby tak, ale to zawsze jedno ziarenko. Jedno ziarenko, które może sądzić o moim losie. Trzeba myśleć o małych rzeczach. Wiecie, ziarnko ze ziarnkiem uzbiera się miarka, nie? Jak to mówi powiedzenie. I jest w tym trochę racji. Więcej niż może się wydawać. No. Także, jak widzicie, postępy na razie nie wrą. Łamie niestety pączuszkiem. Tutaj on będzie, trzeba sobie coś wymyślić, bo on będzie dał się to funkcjonować. Coś wymyślę. Jestem bardzo pomysłowy, na pewno. Coś tutaj uda mi się wykminić takiego, żeby to zmieścić. Po prostu pewnie będę zaczynać od innej części pola. Potem połączę te dwa pola. Dobry plan. Jak kupię je? Ile mi kosztuje? 170. Uuu, dobra, to nie, to szybciej kupię tę 28, która kosztuje 107 tysięcy. To i tak jest dalej drogie, ale już mniej.
Jak tam cena rzepaku? Nic się nie zmieniło pewnie. Dobrze. Cena rzepaku jest... A, 1300 dalej tam. Dobra, to sprzedam to, co mi zostało. Albo czekam. Najwyżej i sprzedam następnym razem po skończeniu żniw. I dopiero wtedy to sprzedam. No. Dobra. Tutaj jest. Skończone, dobra. Oprysk. I chyba będziemy kończyć odcinek. Tak mi się wydaje. No bo co ja tam do roboty? No mam pokazać wam żniwa. Kurde, co to pokazać? O, jak to tutaj żniwuję sobie. No nie, nie, no. Muszę ten teren poprawić, a ja nic nie robię, no to kurde, muszę się to wziąć w końcu z odcinkiem, bo to będzie nudne, czy jak ja to będę tutaj, kurde, oj, źle to źle pomalowałem. Muszę jeszcze raz, i tu muszę robić, żeby to ładnie wyglądało, a nie wchodzi trawa do środka tego. No to jaki to profesjonalizm? Żaden to profesjonalizm, kurczę. O, ważne. Teraz tak, tutaj dobrze jest, jakoś w miarę to siejemy. Czy opryskujemy? Co ja sieję? Może się w sumie. Dobra, nieważne. Nie będę już głupot gadał. Nie ma co. Ach. 8 rano. Rolnik pracuje. No trzeba. Trzeba zarobić. Ja. Na życie. Dać jeść ludziom. Ktoś musi, no. Ktoś zawsze musi. Nie ma tak, że nie ma nikogo. Zawsze ktoś musi. Trzeba być. Trzeba być zawsze na jakimś stanowisku. Ktoś musi je zajmować. Więc no. Ostatnie dwie paseczki. I kończę odcinek. Tak jak powiedziałem, nie będę was zanudzał. Chciałem po prostu pokazać postęp. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z jakiegokolwiek braku jego postępu. Coś? Nie wiem. Chyba nie tego oczekiwaliście. <laughs> No trudno, ale nie no. Trzeba się wziąć za siebie. I ogólnie za farmę, bo jakoś na razie kolorowo to nie wygląda, tak jak powiedziałem, ale będzie wyglądać, będzie pięknie, super, idealnie będzie. Idealnie może nie będzie, ale będzie lepiej niż jest teraz. Ach, także no. Ja będę leciał teraz na tamto pole zasiać. Żeby to jakoś kurde w końcu miało ręce i nogi. Powtarzam się z tym, ale mam nadzieję, że w tym powtarzaniu się będzie jakaś konsekwencja. W końcu zrobię to, co powtarzam już tyle czasu.
Kurde, teraz tak patrzę, to widać bardzo mocno podwyższenie. Dziwnie to wygląda. Ale coś wymyślę, może cały tutaj ten paseczek tak zmniejszy, ale już po prostu to pole tak bardzo domaluję sprawą. Dobra, szybciej tam, kurczę, kurde. Dobra, obrys skończony. Także tak jak mówiłem, kończymy tę zabawę, to, no. Mogę, nie wiem, pokazać wam, co mogę wam pokazać jeszcze na szybko. Mogę zamalować to, żeby nie było, że nic nie zrobię. No i nie ten przycisk tutaj. Malowanie, wezmę ten menu, bo jeszcze nie umiem za bardzo. Znaczy umiem, ale nie do końca. Dobra, trawa nie ta. Wziąłem ten pierwszy rodzaj. Ten, tak to ten, ale nie, tutaj musi być po prostu ziemia. Jakaś w miarę normalna. Która jest tutaj? Ta? Nie, nie ta. Chyba ta, tak, ta. Może też tutaj gdzieś jakoś normalnie się zamaluje. Dobra, może być, powiedzmy. Coś takiego. O, nawet ładnie wyszło w sumie. Mi się podoba, przynajmniej trawa nie wchodzi w to. Dobra, jest git. Tutaj tak samo. Oj, nie chciałem tutaj złapać jakoś dobrze. Tutaj jakoś nie... Co jest? Czemu mi nie łapie tego? Ojeju, ojeju, ojeju. No kurde. Nie no, nie wyrobię z tym malowaniem. Było uważać z malowaniem. W środku nie chcę mi tego złapać. Wymalowanego. Kurde. Może być problem. Oj, może mi nie złapać tego. Nie no, jak malowałem, chyba że zrobię po prostu tak, że to powiększę. O, no właśnie. Jak nie chcę złapać, co nie. Dobra, chyba tyle wystarczy. Tak. Jest ok. Wygląda w miarę lepiej. Nie, przynajmniej nie wchodzi. Dobra, także tak jak mówiłem, kończę ten odcinek. Krótszy troszkę odcinek wyszedł. Wiadomo, nie chcę was zanudzać. Chcę, żebyście się przygotowali może na 20-minutowy. Wiem, że to nie jest wcale taki krótszy niż 20-minutowy. Dobra, ja nie zanudzam. Ja byłem LukaszeK, także do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!